Powiedzmy, że chcę iść do tego dosiadu, tu próbuję przejść te nogi, ok. On zakłada nogi tak, żeby mi to uniemożliwić. Pokażę wam coś śmiesznego. O, tak też się da, ok. Ściągam i naciskam tu na goleń, ok. Opada, przechodzę, tłukę dalej i tak dalej. Bądź tak jak było mówione, niezbyt lubię tą pozycję, na dosiadzie też się nie znam, ćwiczyłem, nie wiem, judo w podstawówce, idę do kesa gatame i będę mielił. Będę mielił z tej pozycji, będę go gnębił, aż w końcu tutaj coś wyjdzie. Wyjdzie to, jak nie wyjdzie to, to jeszcze to, albo to, albo zrobię z niego ludzkie origami i jeszcze tutaj. Okej, i musi stopami odklepać.